No więc cześć, z tej strony Nieznajomy Znajomy. Dzisiaj z Margonem poinstalujemy sobie dodatki. No, więc może zacznijmy od wykrywacza herosów. Bardzo według mnie przydatny. Dzięki temu znalazłem na innych kontach dwóch herosów. Wykrywacz herosów Reporter down. Instaluj. Ok. Procentownik też jest według mnie bardzo przydatny, gdyż nie musimy patrzeć na to życie mamy. Wiemy na przykład, ile nam zabierze jakiś potwór. Czyli na przykład Krogor nawet mu zabiera tam. No nie no, nie Krogor, Stelita, no to takie, no pojedyncze gobliny na przykład nam tam zabierają 10%, no to sobie na przykład ustawiam, żeby wiedzieć, na ile nam po prostu wystarczy tych życia na te goblinki. Instalujemy. Tinkorowe EQ, no według mnie popisują się tylko. Show EQ. Show EQ. Bardzo też przydatne. Później wam pokażę jego działanie. No tego jeszcze nie wiem. No wiesz to. No nie. Może nie. Może kiedy indziej. Autozbieranie na F. Tak bardzo też przydatne, gdy jakiś nam wyrzuca jakiś kostek, to możemy po prostu pozbierać. No też przydatne, możemy sobie zainstalować też, ale też gdy dodatki nam lagują też czasami grę, więc motywów nigdy nie instaluję. Motyw, no torba dodatkowa. Autoleczenie bardzo przydatne. Ustawiacie po prostu, co mamy tam leczyć. Co ma to coś tam leczyć. No. Liczydło też jest bardzo przydatne, gdyż później możemy się komuś pochwalić, ile tam zdobyliśmy. Bardzo mam telefon. No, akurat to już próbowałem zainstalować na moim telefonie i tablecie, lecz po prostu nie umiałem po prostu to zapisać. Nie mogłem w ogóle przejechać do góry na dół. Cały czas się mi zamykał. Ekran ładowania. Margonem. Margo Pogromca. Tak, bardzo. O, zmienili. Bardzo przydatne. Zalecam instalowanie tego dodatku, bo bardzo przydatne. Patrzę, ile mamy. Wykrywacz złota. No. Złoto. No, ja nie chcę nic mówić, ale jak to zaraz zainstalowałem, ten po prostu wyskoczył kawałek mapy i w ogóle nie mogłem się ruszać. Nawet jak odświeżałem, no to. Smocza łza. No, możemy sobie zainstalować. Ale będzie Aldor. Mul. To jest dla tych moderatorów, to nie. Emot, no nie. Autofight. Szybsze ładowanie gry. Ciekawe. No, możemy zainstalować. Opis jest bardzo gorący. Niepotrzebnie idę na komentarze. OFC.
Okno. No nie wiem, możemy zainstalować. Herotip. Ciekawe. No to już czytałem, sorry, że nie będę tego czytał. O, mini gra, to nie przydatne. Pomocnik. Licznik, co to jest? A, licznik lubicieli. Dodatek. To jest coś ciekawe. Całkowicie zmienia czcionkę w grze. No możemy zainstalować. Zaraz tak przeleciałem, że kto tu jest? Bardzo przydatny, gdy na przykład jesteśmy na redzie, gdy po prostu nam pokazuje, gdzie jest dana osoba. Też pokażę, co nam to pokazuje, ale wiecie, go nie jest mapką, to wiecie. Ramki, no możemy sobie zainstalować ramki. Mogą być, mogą być. Idziemy dalej. Nie, motyw. Rozdzielanie. Superowy dodatek, też go czasami używam. No. To by było na tyle. Nie jest, no pogoda też jest fajna, ale strasznie mi lagowała, jak padał śnieg w Ito. No. Stary wygląd nie działa, tak to ujmę. Dodatkowa postać premium. No to sorry. To nic dużego. Identyfikacja. O, dodatkowo postać. Ale to nie będę takich, nie wiem, usuwać takich herosów czy elitów. No, to było tyle w tym filmiku. Subskrybujcie, lajkujcie, no i komentujcie. Trzymajcie się. Hej!